Hej, hej, witam w drugim odcinku ze Steelrising Tajemnice Cagliostro, gdzie ogrywamy DLC do gry. Jesteśmy sobie tutaj już w L'Hotel Saint-Louis, gdzie szukamy właśnie naszej Amazonki. Co tu jest w takim razie? To jest poboczna ścieżka? Tam było zablokowane. To jest skrót. Generalnie otrzymaliśmy poboczne zadanie, kompletnie poboczne. I nie do końca na razie, nie do końca na razie. No i największe chyba jakby rozczarowanie póki co jest takie, że samo zadanie dzieje się jakby przed końcem fabuły, bo gra nam pozwoliła wczytać moment przed samym finałem w zasadzie, a w zasadzie przed finałową lokacją. Kiścień błyskawic. No dobra, zobaczmy sobie tą broń z ciekawości. Cóż to za nowa rzecz? Kiścień błyskawic. O, to może być w sumie ciekawe, bo to jest... Okej, ma mniejsze obrażenia na pewno. Ma mniejsze obrażenia, ale mógłbym sobie to ulepszyć tak w zasadzie. Bo to generalnie jest po prostu jakby nasz tutaj... Nasz cepik, tylko że zaklęty, czy zaklęty, mający elektryczny żywioł jako... No i dobra, i schodzimy tu. Bo tam byliśmy. O nie, nie, sekundę. Się muszę wrócić, bo tutaj są przeciwnicy z Kowal. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, ja tu pójdę dalej. Aby się nie pogubić i niczego nie pominąć bardziej. Bo tego się najbardziej boję. Boję. Czy istnieje nazwa dla lęku przed pominięciem znajdziek? To jest bardzo dobre pytanie. No, pewnie już ktoś opisywał to w jakiejś pracy naukowej, że wśród graczy występuje coś takiego jak lęk przed... To będą skróty. Po prostu gra nam sugeruje, że no słuchaj, jest tutaj liniowo i nie kombinuj, idź przed siebie. To mnie w zasadzie interesuje bardzo.
Dobra. Kolejny przeciwnik z głowy. I to w sumie taki, który no tutaj mógł trochę... Nie podoba mi się to. Jest tutaj co najmniej dwójka jest ten kowal. Jest też ten nowy kolega. I oczywiście się... Oczywiście jeden i drugi się On się zbugował. Czy on go leczy? Tak, on go leczy. Nie, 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 nie. Bardzo mi się to nie podoba. O, spokojnie. O nie. Ja w sumie dość nie spodziewałem się tego, tak może. No dobra. <gasps> O nie. Dobra, dobra. Au. No, z tymi tutaj trzeba delikatnie być ostrożniejszym. Okej, ale to było ciekawe. Mamy wejść tutaj. Tu mamy chyba przeciwnika z tego, co widzę. Przynajmniej jednego. A nie. Kurczę, to się aż prosi, żeby to była pułapka, nie? Się aż prosi o to, no ale dobra. Wchodzimy tutaj. Górna galeria. Mamy kolejne pomieszczenia więzienne. I to jak nic jest błąd w tłumaczeniu, że l'hôpital to nie jest dosłownie szpital, mimo że się pisze hopital, tylko to jest wprost pałac. Chociaż no moja jakby znajomość angielskiego, francuskiego niestety ulega pogorszeniu w praktyce. Znaczy no coś jeszcze pamiętam, tak, ale to mam takie wrażenie, że czasami to coś to jest za mało. Okej, mamy przejść tu. Ale możemy wejść też tu. O, i tu jest skrót, ciekawostka.
Może nie tyle skrót, co jakby zamknięte pomieszczenie było. W którym, uwaga, coś znajdziemy? Tak. Klucz do celi. Ciekawe, czy to jest klucz do tej celi, którą mijaliśmy wtedy. W odróżnieniu od tytanów, mniejsze automaty słuchają tylko jednego rozkazu – zniszczyć wszystkie żywe istoty. Właśnie z tego powodu wady bransoletki, którą panom przekazałem, muszą zostać jak najszybciej usunięte. Jestem ciekawy, czy to jest właśnie tamto miejsce. No zobaczymy. W każdym razie postaram się je mieć na końcu głowy i nie zapomnieć jednak o tym, o tej celi. No dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej. W zasadzie to przed siebie. O!
Come then, you damned pile of scrap.
Czy to ona? Jezu, wygląda jak wiedźma.
You don't frighten me. If my time is up, then so be it. Do your job, and fast.
You are mistaken. I am simply responding to your call. I have come to help Citoyen Brissot and take him back to his friends from Place Saint-Merry.
<laughs> You're too late, pretty puppet. They've just taken him to hand him over to the Count's executioners. There is no doubt about that. And I will suffer the same fate if you don't free me from this cell immediately.
But of course, I will free you.
Okej, dobra, to jednak ten klucz do celi.
Dieu soit loué. I am indebted to you, my pretty puppet.
Don't celebrate too soon. You'll have to return the favor presently. But first, my name is on this bracelet. Do you know what it is, or why it bears this inscription?
I haven't the slightest idea.
Aegis. The mighty shield and scourge of Zeus. Of course. A shield. This was for Cagliostro's men. When he still had human accomplices. Take it. If I'm right, it will protect you from the machines that have taken over the hospital.
And if you're wrong?
Then we will need to reconsider our strategy. Assuming we are still of this world.
Our strategy? What strategy?
The one we shall use to free your friend Brissot.
Do you think he's still alive?
There is no doubt about it. But compared with death, the fate the Count has in store for him is hardly preferable.
Okej, czyli już nasza tutaj Aegis zakłada, że
Can you explain?
If this wretch Cagliostro has committed the nefarious deed I think he has, we need to find three objects belonging to Citoyen Brissot.
jest tytanem.
They should be somewhere nearby. We have to find them at all costs. To do that, we will need to search the area with a fine-toothed comb.
And you're suggesting that we do it together?
I demand it, Citoyen.
Time is of the essence, and I need your help.
Very well. I'll search the western part of the estate. You search the other side. When we finish looking, we'll meet in front of the cemetery church.
All right.
That's the spirit. Let's get started right away.
No dobra. Jest uratowana. Tylko że ona się nie obawia tych automatów. Tutaj możemy rozbić ścianę. To sobie tu teraz pójdziemy. Ale sprawdźmy, co jest tutaj jeszcze. No dobra. Czyli musimy poszukać mnemów. No jakby żadne zaskoczenie, że gra nam tutaj tak to jakby sprowadza do takich, powiedzmy, banałów. Z jednej strony trochę szkoda, ale no dobra. O, i to jest to miejsce, które widzieliśmy swoją drogą chyba, nie? Tak mi się wydaje. Okej, tam jest kolejny pan elektryczny. Czy tu jest skrót? Tak, czyli jednak są skróty. Dobra, cofam to, co powiedziałem. I to jest ten skrót, tak, ten, który już widzieliśmy wcześniej. No dobra. Chodźmy dalej. Czy ja tu wejdę do góry? Nie. Nie, źle, uciekaj, Dawid. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Uff, wybuchowe pieski. Dobra, kolego. On się wyciąga jakby energię z gruntu, czy mi się wydaje? Jak to wyglądało? Ciekawe te mechaniki. To coś nowego, bo tego nie było w podstawce, więc powiedzmy, że jest takie odrobinę intrygujące, coś nowego. Okej. To nam jakby prowadzi nas w nowy obszar, znaczy w dalszy obszar. Tutaj jest wejście. O! Jezu. Jakim cudem ja go nie zauważyłem? Że się po prostu nie obudził, ale no tak szybko, ale no. No dobra. Idźmy dalej. Tędy nie przejdziemy, tu też nie ma żadnej opcji. Te wielkie okiennice. Kostnice. Same klimatyczne miejscówki widzę odwiedzamy.
Esencja wojowniczego ducha. No, wojowniczy to on był. Za życia. Jestem ciekawy, czy tutaj napotkamy jakichś mini-bossów. Znaczy pewnie tak. Już pewnie niedługo. Także może nie bądźmy do tych obsiów. To wygląda trochę jak taki automat, który miałby ożyć, ale to są te transportery jakby. Tu są klatki. Tu za bardzo nie ma opcji, żeby coś otworzyć. Tu też nie. Porysowane panele i klepki wszędzie. No dobra. A jakby zrobiliśmy kółko, no dobra. Czy on ma łopatę? To jest jakaś taka fantazja na temat automata ogrodnika? Tak to trochę wygląda, nie? No, zamroź się. Jeszcze strzał. Wow! U, szybko mu schodzi ten status. Dobra. Mamy cię, kolego. Minus taki. Pokonaliśmy kolejnego przeciwnika, nagrody w zasadzie 0. Beczki oczywiście robione z kartonu. Fiolka odporności na płomienie, czyli gra mi tu chyba sugeruje tak delikatnie, czym nam się przyjdzie mierzyć w nie tak dalekiej przyszłości. No i tu chyba też nic nie ma. No nic, siłą rzeczy. Wylądowaliśmy tutaj, stąd przyszliśmy. Weźmy sobie jeszcze tak zachowawczo do góry sprawdzić. Tu nie przejdę. Okej. A, dobra. Była ściana do zniszczenia. Tak w sumie to się poruszamy po tych terenach tego pałacu. Cmentarz protestancki. Uuu. A ciekawy ma ten mechanizm tego ataku, bo robi atak obszarowy.
W sensie ten ognisty, a potem jeszcze kończy jakby sekwencję atakiem z wyskoku. No. O. Zresztą jakby nie stanowi większego wyzwania na tym poziomie trudności chyba. O! O ty małpo. O Jezu! Dlaczego mówię pieski? Są koty. No ale generalnie nie spodziewałem się. Esencja, kapsułki. No ale takie trochę zapchaj dziury, no. Takie trochę zapchaj dziury. Tutaj nie ma przejścia. Więc generalnie jedyną ścieżką, która jest przed nami, to jest ta ścieżka tutaj, no naprzód. Tak w zasadzie sobie w dół. Tak patrząc dokładniej. To jest ścieżka w dół. Przez katakumby. Okej, walka z nim na takim małym dość obszarze. Wow, może być ciutkę bardziej wkurzająca. No dobra. I po koleżce. Minus taki, bo on jakby nam to w żaden sposób jakby nie wynagradza tych walk. Znaczy no, dzieje się tutaj trochę. Ale wciąż te walki nie są jakoś specjalnie trudne. Okej. Po prostu przejście. Okej. Powiem tak, do tej pory, bo jakby porównuję też to trochę pod kątem... Uuu, Boże. Porównuję to trochę pod kątem DLC do GreedFalla, czyli wcześniejszej gry tego studia, które było, powiedzmy, nie było złe, bo sam klimat GreedFalla był fajny, ale generalnie samo DLC było śmiesznie krótkie. Było śmiesznie krótkie. To się wydaje, że będzie odrobinę dłuższe, chociaż no może to takie fałszywe odczucie. Ale zobaczymy. Jakby no chciałem, żeby było dłuższe, tak? Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Granat wybuchowy.
Granat wybuchowy. Czy mamy wyjście z tej lokacji chyba? Czy z tych katakumb? Chyba tak, tak. Z tego wynika, że tak. Takie po prostu jest przejście, skrót. Możemy to nazywać w ten sposób chyba, co? Okej, i do góry. I ogólnie wyjście wygląda jak wejście w zasadzie. Gdybym nie wiedział, że to jest wyjście, to bym powiedział, że to jest to samo miejsce, gdzie byliśmy. Okej. Esencja szlachetnego ducha. Znowu coś się zbugowało z tą animacją. A może nawet nie tyle się zbugowało, co jakby zebrałem przedmiot, jakby gra nie wykryła, że go podniosłem. Okej, słyszę tych grajków. Tam jest skarb, czyli tam będziemy wchodzić w jakiś sposób. Okej. Jak wygodnie są te niektóre miejsca chowane, nie? Się da przeskoczyć. I tu ja mam iść pewnie, co? A nie. Mam iść tutaj. To jest zablokowany skrót. Wow, da się przeskoczyć tutaj. Ja właśnie zrobiłem... Serio, czy ja właśnie... Tak, ja właśnie... Wróciłem do punktu wyjścia. Dobra, to czekajcie. Robimy sobie delikatne cięcie. Słyszymy się za chwilę. Okej, dobra, udało się wrócić. Okej, ten jest podatny na lód, na szczęście. Że nawet bardzo. Oh my god. Dobra. Zresztą grając w tę grę, to powinniśmy chyba mówić o mon Dieu. A raczej niż mein Gott. Ale no. Okej. No i to poszło w miarę gładko. Aha, i to jest chyba to miejsce, tak, które widzieliśmy przez tą kratę. Tutaj możemy skoczyć.
Że możemy też tutaj podejść. No i tak, tu przejścia nie ma. Tu jest ścieżka, która technicznie mi nic nie daje. Dobra, gdzie mam iść? Mam iść tu do góry? Tak. W takim razie my nie. My na odwrót sprawdzimy, co jest tutaj. Kolejne katakumby. Ale tylko... Uuu. No dobra. No trochę tego życia mają ci przeciwnicy. To im trzeba przyznać. To wciąż nie na tyle, żeby być jakimś takim poważnym zagrożeniem. Ale no... Okej. I to jest dość mocny eliksir, ale no taka to... Znowu. Moje oczekiwania i wyobrażenia co do nagrody były inne niż w praktyce. No ale dobra, mamy iść tam. Hop. Uuu. Dobra, najpierw kolega wybuchowy. Znaczy lodowy w zasadzie. O. No dobra, to jest chyba będzie walka, wyzwanie prawie jak z minibossem. Żeby tu nie wykrakać, tego nie potrzebuję. Zmień ten, błagam, tę broń. O nie, ucieczka. O Jezu. Dobra. Najważniejsze, żeby tego leczącego utłuc w pierwszej kolejności, bo mi się wydaje bardzo irytujący. Dobra. Się jeszcze może upewnię, ale mam takie wrażenie, że na razie mamy jeden z trzech mnemów. I teraz pytanie, czy jakby znalezienie wszystkich trzech będzie obowiązkowe przed walką, jakby próbą, czy próbą, no uratowaniem, tak? Czy...
No dobra, gra mi każe iść tam. Czy ja tu jestem w stanie pójść? No dobra, skakując tu, tu i robiąc hyc. Oczywiście, że tak. Okej. Kurczę, dwóch naraz. Zostałem podpalony. Dobra, jednego mniej. Kolega. Okej, to combo jest raczej takie przewidywalne tego. Bo to jest zawsze obrót i uderzenie od góry. No dobra. Trzeba te pociski szanować, bo mam takie wrażenie, że jakby ich zakup nie będzie teraz taki prosty. Jak był w podstawce, ale obym się mylił. Tu jest skrót. Tak. Tu jest skrót, jeśli dobrze mi się wydaje, do tego miejsca, gdzie... Okej. Czyli jakby wszystko się łączy w taką, powiedzmy, długą ścieżkę. Na razie. Dobra, chodźmy dalej. Okej, tutaj innej drogi niż... Okej, mamy też kolejną westalkę. W sumie to będzie chyba dobry moment, żeby sobie zrobić tutaj międzylądowanie w odcinkach w ten sposób. I będziemy sobie kontynuować tutaj po tej westalce. Więc słuchajcie, ja w takim razie dziękuję za oglądanie drugiego odcinka z tego gameplayu z DLC i mam nadzieję, że słyszymy się i będziecie dalej kontynuować oglądanie tego odcinka. Zachęcam do komentowania standardowo. Przypomnę też o streamach na Twitchu, których obecnie nie ma, ale wrócą od 28 grudnia, gdy wrócę z świąt. Więc też zachęcam, żeby zajrzeć. No i co? I słyszymy się w kolejnym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Trzymajcie się i hej!